Cześć, z tej strony Chudy. Dzisiaj, jak widzieliście przed chwilą, nastała godzina zero zero dwudziestego szóstego grudnia, a więc nadszedł też czas na rozlosowanie zwycięzcy. Szybko, szybko omówienie, na jakiej zasadzie to było. Otóż macie tutaj Thelta, Thelta, tak, na, na, pod, na podstawie Thelta zaprezentuję cały udział. I B K X D. On się nie będzie liczył, bo to jest po prostu spamer, który ko-, po raz kolejny wysłał tą samą wiadomość. No takich ludzi to po prostu ignoruję. I tutaj macie wszystko rozpisane. Jest numerków siedemset sześćdziesiąt sześć, spokojnie. Nie będą brały udziału posty typu odpowiedz. Komentarz został usunięty. Element oznaczono jako spam pokaż. I nie będą brane pod uwagę, ale na, na przykład Thelt będzie miał numerek jeden i dwa. Ale ten trzy i cztery nie będzie się liczyć, bo wyżej oznaczono jako spam. Ale mam nadzieję, że nic takiego się nie przydarzy, bo niewiele było takich spamów. Napastnik też się nie będzie liczył na przykład. Nie, napastnik się będzie liczył, ale Kamo, D Kamo X D nie będzie się liczył już, bo usunął swój post. Albo ja usunąłem, bo zaspamował. Nie wiem. Dobra. Przejdźmy do strony random kropka org, na której to będziemy rozlosowywać. Aha. Ile jest numerków? Ym, siedemset sześćdziesiąt sześć. Zobaczcie, ile tu osób brało udział. Zaraz jeszcze raz sobie przypomnę, ale to chyba siedemset sześćdziesiąt sześć było. Ile tam było? siedemset sześćdziesiąt sześć. Tak, dobrze pamiętam. siedemset sześćdziesiąt sześć. I teraz przybliżenie magiczne, przybliżenie, magiczne przybliżenie. I jesteście gotowi na poznanie prawdziwych sekretów, czy nie?
Dobra, powiem tylko tak. Jestem bardzo szczęśliwy, że tyle osób brało udział w kon- konkursie i chcę, żebyście wiedzieli, że będzie jeszcze jeden konkurs wygrania dwóch gier możliwością. Dobra, Generate trzysta pięćdziesiąt dziewięć nam wylosowało, więc możemy już spokojnie oddalić sobie, bo chciałem was podtrzymać trochę w napięciu, żebyście tutaj trochę się podenerwowali, ale dobra. Coś mi nie wyszło to. Dobra, już. Zresztą. Aha, gdzie, co ja patrzę? Numer trzysta pięćdziesiąt dziewięć. trzysta pięćdziesiąt dziewięć. trzysta pięćdziesiąt dziewięć. I Xwariox sto trzydzieści dwa. To on napisał, podbiorę udział. Xwariox czy Xwariox sto trzydzieści dwa czy sto trzydzieści dwa. Wygrywasz gift code do Minecrafta. Jak to twoja magiczna liczba, możesz sobie zrobić screena i to powiesić wydrukowane nad łóżkiem. A więc zapowiadam konkurs kolejny, który nie wiem jeszcze kiedy będzie, ale dokładnie będzie też filmik. Więc nie opuszczajcie mnie, nawet jeżeli jesteście tacy, no po prostu dla konkursów, to będzie kolejny. Choć nie lubię takich. Więc dzięki wam. Do zobaczenia.